Piątek, piętnasta czterdzieści, piątek siedemnastego. Niebo jeszcze słońcem rozświetlone, choć niedługo zostało tego światła. Więc co tu robić, kiedy jest się złomiarzem na swoim? Jestem już po obiedzie i po kawie i tak się zastanawiam, co robić dalej. Mogę sobie zdemontować coś w aucie lub w domu. Mogę przejść na spacer, skoczyć na rower. E, naprawdę mogę robić to, co chcę. Ale wiecie, co zrobię? Pojadę na jedno osiedle, czy na dwa i zobaczę, czy jakiś paśnik coś nam da. O tak. I tak sobie jeżdżę, i tak sobie patrzę. I nic nie ma. Aż tu nagle puszęta. Proszę bardzo. Jeden worek, trochę ze śmieciami. Drugi worek, trzeci worek. Hmm. Może by to tu zamknięte, tam jakaś rurka wystaje. To co robimy? Otwieramy te worki, wyciągamy osobno puszki. No możemy tak zrobić. O, tu mamy co? Tu mamy jakieś kartony. Cztery worki, trzy. Gdzie puszek większość. Hmm. Jak to zrobić, żeby było ładnie? Już wiem. Już wiem. No i z tych trzech worków do tego jednego. Proszę bardzo. Ile tego? Tak jeżdżę po mieście z niedźwiedziem i wiecie, co powiedział? <laughs> Złomiś, powtórz, powtórzysz? Dobra, to powtarzaj. Niektórzy jeżdżą, jakby prawo jazdy w przeręblu znaleźli. <laughs> Nie złomiś, jesteś aparat normalnie. W przeręblu między fokami, co? I surowymi rybami. Dobre, dobre. Co zauważyliście już? <clears throat> Tak bardziej z prawej strony na dole. Gruba akcja się szykuje. <laughs> Jakieś czterdzieści pięćdziesiąt złotych tu leży. No i to mały też zabierzemy. Co tu jest? Zaraz wracam. Odsłaniam to znalezisko i wrzucam do kadika. Słońce już zaszło, a ja już zarobiłem. Któryś z widzów mi pisał, żebym spróbował choćby pięćdziesiąt złotych dziennie w domyśle zarobić chyba. Otóż jest wanna.
Jest wanna, są nogi od wanny, więc jutro przekonamy się, ile warta jest wanna oraz nogi. No i pół worka puszek. Także <clears throat> nie wiem, ile ona waży, no pięćdziesiąt kilo może ważyć, no. Ja ją ciągnąłem po śniegu, więc była lekka dla mnie, ale tam jeszcze plastiki muszę obić. Misiek się pytał, czy będę wpuszczał żywe łososie dla niego, ale nie, niestety. <laughs> Przynosi, przynosi mi szczęście niedźwiedź, także jak na razie współpraca z nim układa się dobrze. No cóż, może by coś w domu rozkręcił, jakąś niewielką część jeszcze, bo film za krótki, moi drodzy. Także chyba coś sobie weźmiemy i rozkręcimy, a potem zakończymy. O tak. Za często mówię o tak. O, dobra, będę musiał zmienić zakończenie ujęcia. siedemnasta osiem, herbatkę poproszę. To wasze zdrowie w kubku firmowym, peweksowym. Muszę wypić zdrowie widza o nazwisku Roman Urbaniak. Roman Urbaniak chyba. Twoje zdrowie, widzu. Napisał komentarz oburzony pod filmikiem, że będę walczył dalej, że mam aż dwa wkrętaki i obcinaczki od widzów. Romanie, teraz będzie dla ciebie pokazywanie. To jest wkrętak historyczny, który dostałem od widzów. Te klucze dostałem od widzów. Ten klucz, o, teraz się ładnie wyostrzyło, dostałem od widzów. Te obcinaczki wspomniane też od widzów. Ten wkrętak też od widzów. I nie dwa, a pięć wkrętaków dostałem od widzów. Pinpointer, taki wykrywacz metali, dostałem od widzów. Szelki, na których telefon noszę, dostałem od widzów. Teraz czekam, co napiszesz w komentarzu. Nie tylko dwa wkrętaki i szczypce do obcinania. Więcej rzeczy dostałem od widzów. A jeszcze mam schowane. Nie wszystko jest pokazane. Nikt nie zaprzeczy, że lubię wymyślać nowe rzeczy. I oto jest moja deska rozdzielcza.
Dębowa deska rozdzielcza. No ale deska rozdzielcza jest w samochodzie. To jest też deska rozdzielcza, bo na niej będę rozdzielał za chwilę. A właściwie deska oddzielcza. Będę oddzielał jedne części od drugich. Hmm, napisał mi też któryś z widzów, że lubi takie filmiki, więc teraz będziemy działali w tym temacie, mianowicie rozbierali będziemy. Jeżeli masz komputer, to w Twoim komputerze na pewno taka skrzyneczka się znajduje. Ja to nazywam zasilacz. Mam dwie sztuki. Będziemy rozbierali. Jedna sztuka to jest taka, dla tych, których to interesuje. Made in China, czyli w Chinach wyprodukowane. Już wiosna idzie, bo wypuściła korzenie. Druga też, podobnie jak ziemniaki, wiecie, trzymacie ziemniaki gdzieś tam w piwnicy, w worku i one potem puszczają takie te pędy, nie? Nowe. Więc to też już puściło, bo ocieplenie klimatu jest, wiecie, i może dlatego. Tu jest takie, też rzuca się w oczy napis Made in China, czyli wyprodukowane w Chinach. Mm. Kiedyś jeszcze jak jeździłem po Europie, byłem na takiej, w Kolonii chyba to było tak, w Niemczech, na takiej wystawie i tam zabierałem te wszystkie eksponaty, znaczy eksponaty, szafki, różne takie rzeczy. I tam było dwoje Chińczyków, nie? I wiozłem ich tam do tego pawilonu i mówię do nich taką anegdotę, że gdziekolwiek pojedziesz na świecie, to pamiątka, którą kupisz, będzie i tak z Chin. Śmiali się. No to dobra, jak się oni, oni się śmiali, a my rozkręcamy dalej. Nie wiem, czy dwa na tym filmie rozbiorę, a może. No to może być dość nudne, nie? Bierzemy najpierw tego. Trochę ma tam jakiś przybrudzony już ten wentylator. Po angielsku fan. Jest tam napisane. Dobra, bierzemy któryś z tych wkrętaków, które dostałem od widzów. Jednego weźmiemy, o tego. I będziemy odkręcali. Tak, oni w Chinach przekręcali w jedną stronę, a ja tutaj w Polsce kręcę te śrubki w drugą stronę. Także taka jest kolej rzeczy, moi drodzy. Dzisiaj wanna była znaleziona oraz nogi do niej, także dalej już nie szukałem, ponieważ uznałem, że jest dość, że szkoda paliwa i tak dalej, szkoda czasu. Wanna jest dobrym, wiecie, dobrym jest, o, ściągamy obudowę, złomik do złomika. Widzicie, gdzieś tam coś wpadło w ten wentylator kiedyś, albo to jest jakieś takie brudne.
I komórka się odzywa inna. Tutaj mniejszy, mniejszy, mniejszy. Będzie nam potrzebny. No są jakieś też śrubeczki. O. Jedną ręką, a poszło. Także wanna, jak jest znaleziona, to już jest moja potrzeba zaspokojona. Wiecie, no bo to jest jakieś trzydzieści złotych co najmniej. A może i więcej. Zobaczymy jutro. Pojadę ją sprzedać i zobaczymy tylko tą wannę i nogi do niej. Zobaczymy, ile waga pokaże i ile będzie na papierze napisane. A tymczasem ja może spauzuję i ściągnę tą obudowę i zobaczymy, co w środku. Co? Może być tak? No i tak, używając siły fizycznej dokonałem brutalnego rozerwania tego drania. <laughs> Elementy aluminiowe się znajdują, jest płytka, jest tam miedź w takich malutkich tych. Tutaj jest troszeczkę większy, gdzie jest miedź, a tu jest taki największy, gdzie są takie, no wyostrz się, dwa takie zwoje. Jeden odsłoniłem, a tu jest drugi zwój. Także są kabelki. No i myślę sobie, że to już potem, poza kadrem się z tym będę bawił. Tu też, o, są interesujące nas, nas kolory. Więc jeden już rozerwany, a zobaczymy trochę złomiku, trochę aluminium. No i chodzi tu głównie o miedź, tak? W tych kabelkach też jest miedź, także o, za dużo rzeczy naraz ten telefon się gubi, traci ostrość. Więc teraz pauzuję i otwieramy drugiego. Mamy tutaj kolejnego i ta sama historia. O, odkręciłem. Obejrzałem dzisiaj rano na kanale Na rowerze zbieram złom, jak kolega rozprawił się z odkurzaczem i polecam zobaczyć, jak fachowo rozebrał odkurzacz na części. I pierwsze na kanale Na rowerze zbieram złom. Bardzo fajny film do porannej kawy był. No a teraz wieczorem ja rozprawiam się z tym potworem. Nie? Właściwie drugi już, drugi już tutaj na tym, na desce rozdzielczej mojej. Rozdzielamy śrubki od reszty, używając sprzętu, czy też narzędzi od widzów. Znam pewnego takiego youtubera, którego wszyscy znają, słynnego polskiego od, od wykrywaczy metali, wiecie, wiecie, którego mam na myśli. No to on też dostał sporo rzeczy od widzów, wiecie. Dostał dużo subskrypcji, prawie pół miliona. No i na Patronite miał też taki założony jakiś czas. I jedną ręką to robię, wiecie, bo drugą trzymam telefon i to wszystko jest takie kulawe. Ale może jedną ręką też da rady.
Sporo rzeczy dostał. Właśnie najwięcej to subskrypcji chyba dostał, nie? I pieniądze z tego tytułu dostaje i jeździ sobie gdzie chce. Ma fajny samochód, w którym mieszka. Ten nasz koleżka. Jego tata też ma samochód, w którym mieszka. I to wszystko widzowie, tak? Bo gdyby nie było widzów, to by nikt tego nie oglądał i nie byłoby takich efektów. Także zapraszam widzów do lajkowania, komentowania, subskrybowania i można dotować kanał, czy to wpłacając na konto, które jest, link będzie pod filmem, czy to w zakładce jest zakładka taka wesprzyj kanał, tam można niewielką kwotę wpłacić, a my to otwieramy za chwilę, zobaczymy co w środku. Pauza. Tak wygląda obudowa teraz po przemianach. Trochę jak znaczek Volkswagena. <laughs> Tu jest trochę inny, inny ma te elementy aluminiowe. Tu jest miedź, tam jest miedź. Będziemy ją mieć, no i tutaj też. I tam. To już będę się bawił. Myślę, że jutro poświęcę czas na takie dłubanie. E, najpierw pojedziemy sprzedać wannę do południa, a potem już będę sobie to rozbierał, ale nie będę pokazywał, bo to jest nudne. Także czy warto wyciągać z komputerów takie zasilacze? Warto raczej, ponieważ troszeczkę miedzi tu, troszeczkę tu, troszeczkę gdzieś tam i tam i tam. No i miedź do miedzi i będzie coś kupione za jakiś czas. Myślałem o samochodzie, wiecie, ale myślę sobie, że samochód kupię w inny sposób, ponieważ jest mi szybciej potrzebny niż, niż gdybym tą miedź nazbierał, także coś sobie kupię innego, też fajnego. To tyle, moi drodzy, nie będę przynudzał wam przy piątkowym wieczorze. E, zasilacze warto zbierać, warto rozbierać, nawet dla tych kabli samych. Tutaj takie wiązki, patrzcie, długa wiązka, jest tam trochę miedzi, jest dłubania. Zapraszam do lajkowania, komentarzy pisania, subskrybowania i wpłacania, kto by chciał. Oczywiście wszystkie wpłaty są dobrowolne i nikt nikogo do niczego nie zmusza, ale można zrobić sobie reklamę, tak? I narzędzia, dziękuję za narzędzia, które dostałem od Rafała z kanału Pewex Recykling oraz za narzędzia, które dostałem z kanału Strażak Recykling. Także ja też coś kiedyś komuś dałem. Nie jest tak, że to wszystko idzie w jedną stronę. Niedługo będą nagrody z okazji pięciu tysięcy subskrypcji na moim kanale, także czekajcie, a zobaczycie. Będą nagrody fajne, pięć nagród z okazji pięciu tysięcy subskrypcji. Także miłego weekendu. Jutro jedziemy, jak wspominałem, sprzedać wannę. Zobaczymy, ile pieniędzy podniosłem z paśnika. Jutro obejrzymy wynika.